Cześć, witam Was w moim piątym odcinku z Movie Star Planet. Oczywiście ja już byłam wcześniej na nim, tylko jeszcze weźmiemy status, poprawimy. Dobra. To teraz chciałabym najpierw pozdrawiać osoby. Pozdrawiam Blondie XD2121. Pozdrawiam też Violetta z wykrzyknik 50. Pozdrawiam Pralinka XD. I pozdrawiam Ania 21.pl. Ok. Teraz w tym odcinku chciałabym Wam pokazać, jak w 15 minut uzbierać 1000 zł. Akurat mam 4, bo niedawno sobie coś kupiłam. Klikamy na taki pucharek. Na ten pucharek. Dobra. I tu mamy Movie Star, tak? Dobra. Klikamy na nazwę, wchodzimy do domu i ładuje nam się jej pokój. Ja sobie stanę troszeczkę dalej. Tak. I są tu zwierzaczki, jak widzicie. Klikamy po prostu na nie i jakby powiedzieć, pieścimy. A z tych zwierzaków leci co? Pieniążki. Właśnie. Nie wiem, czy ta będzie miała. Ja już tak kilka razy robię. Ale to chyba nie będzie. Dobra. Okej, tu jest mało. Ja to zwykle nie pieszczę, jak jest ich mało. No, okej. O kurczę, dobra. Okej. Mamy następny pokój, jaki Ania przez 2N i przez 2I. Jest tu nawet jakaś wipka. Właśnie zauważyłam, że Ala Kinga Ta, fajnie. Jak tu widzicie na tym zdjęciu, widać, że Ala Kinga lubi Miraculum i Biedronka Czarny Kot. Szczerze powiem, też to lubię, ale tylko trochę. Dobra, jak już będę miała 1000, to do was wrócę. Dobra, jednak za długo by to trwało, gdybym zbierała te 1000, ale wiemy jak. Klikamy tu po prostu. Klikamy różnie. I tutaj przesuwamy, jak już skończymy. Od razu z góry mówię, że w niektórych pokojach nie ma zwierzaków. Jest jeszcze jeden sposób, żeby szybko pozbierać kasę. Wpisujecie po prostu w przyjaciołach Zazia. Klikacie na nią, idziecie do jej profilu. I tu na dole jest artbook. Tu są SC, czyli Star Coins. I tu macie wszystkich. Tu są wszyscy. Przepraszam, nie wiem, co to jest. Dobra. W tym artbooku po prostu są wszyscy, którzy mają zwierzaki, więc jak ktoś chce, to niech wejdzie w jej profil, tu bierze i ma. Dobra. No to na tyle w tym odcinku. Jeszcze pozdrawiam Roxy Pasieka 30XD. To pa pa i do następnego odcinka.